Dzień dobry Państwu, Kazimierz Marczewski z gazety i portalu Bolec Info. Witam Państwa bardzo serdecznie, tym razem gościnnie w siedzibie
Przedsiębiorstwa.
Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji w Bolesławcu. Witamy tutaj pana prezesa Józefa Króla. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich Państwa.
Panie prezesie, ile pan dzisiaj już wypił wody z kranu?
<laughs> Ja w ogóle zaczynam dzień od wypicia szklanki wody. To przed gimnastyką z kranu piję naszą wspaniałą, chłodną, dobrą wodę i dzień kończę zawsze szklanką.
Ale rozumiem, że z kranu...
W pracy na moim biurku stoi karafka, staram się ją w ciągu dnia wypić, to jest takie minimum.
Mhm.
Także mamy takie ładne karafki, jak tu widać.
Czyli samopoczucie pana i ta praca jest zależna od ilości wypitej wody.
Tak, to naprawdę w dużej mierze zależy. Myślę, że o tym będziemy mówić, jak ważny wpływ na nasze zdrowie i samopoczucie ma woda.
Panie prezesie, zanim zaczniemy mówić o wodzie, to chciałem na jedną rzecz zwrócić uwagę, co mówią nasi czytelnicy. Ostatnio była nawałnica w Bolesławcu i ulica Zgorzelecka znowu była nieprzejezdna, bo zebrało się bardzo dużo wody. Wszyscy jak gdyby obciążają wasze przedsiębiorstwo tą sytuacją. Co pan by chciał powiedzieć na ten temat?
No, bardzo dobrze, że o tym wspominamy, bo to nas dotyka i chyba wszyscy przyznamy, że w skali niespotykanej i niechcianej. To, co się dzieje w przyrodzie w tej chwili, to przekracza wyobrażenie. Poprzednia noc, nie ostatnia, tylko wcześniejsza jeszcze noc, dotknęło nas, a chyba najbardziej tam właśnie na osiedlu Kwiatowym, gdzie ja mieszkam, tam było to epicentrum tej burzy, to było po 23. To było niewyobrażalne. Drzewa po prostu jak zapałki się chwiały. Jak ktoś chce zobaczyć efekty, może jeszcze się wybrać do parku przy ulicy Narcyzów, gdzie potężne drzewo, ponad stuletnie, klon taki piękny, wspaniały, z korzeniami został wyrwany. W pozostałych drzewach są porywane gałęzie. I to było w całym mieście. To jest coś nadzwyczajnego.
No tak, ale panie prezesie, deszcz moim zdaniem padał nie więcej jak 20-30 minut.
Dobrze, więc to była ogromna ulewa, taki biały szkwał, poziomo padający deszcz. Kolejne drzewo to właśnie w rejonie tej ulicy Zgorzeleckiej padło, prawda?
No tak, tam, tak.
I teraz tak, myślę, że to jest ważna informacja, ja chciałbym to na spokojnie Państwu wytłumaczyć. Na ile Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji ma związek z tymi krytycznymi sytuacjami.
W niewielkim stopniu. Dlatego, że wody deszczowe i opadowe, one nas interesują w sensie formalnym, jak się dostaną do naszej kanalizacji. A one się dostają do naszej kanalizacji poprzez pewne urządzenia. Wpusty uliczne, studzienki tych wpustów. I to nie są nasze urządzenia. Żadne z nich, za wyjątkiem na naszym placu, to jest urządzenie zarządców, właścicieli dróg, właścicieli terenów, placów. I ich zadaniem jest utrzymać to w takim stanie, żeby to nie było, żeby to było drożne, niezatkane, niezapchane, niezasypane piaskiem jeszcze z zimy. A w takich sytuacjach jak ta, nadzwyczajnych, kiedy dosłownie gałęzie i liście to fruwały i one natychmiast zatykają te kraty, no to trzeba momentalnie to po prostu oczyszczać. I teraz tak, ważna jest ta drożność i przepustowość. Nas się widzi, naszą firmę się widzi, jak czyścimy te wpusty uliczne, ale my to robimy na zlecenie zarządców. Bo mamy wspaniały specjalistyczny sprzęt, kamery i my na zlecenie to możemy czyścić i udrażniać. Pamięta pan, wracając do tej ulicy Zgorzeleckiej, bo ważna jest ta drożność i przepustowość, takie dwa pojęcia, czyli drożność, żeby to było czyste, żeby ta woda mogła tam przepłynąć, a to, co jest po naszej stronie, to przepustowość. I tu trzeba powiedzieć, że Bolesławiec zrobił wielkie inwestycje, to była tak zwana ISPA, czyli Fundusz Spójności, pan redaktor pamięta, to jest lata 2002, 2007-2009, to wtedy z pieniędzy unijnych było ponad 10 milionów dotacji.
Mhm.
Wtedy zmodernizowano
No tak, to były inne pieniądze niż teraz. No to...
oczyszczalnię ścieków, wybudowano wiele kanalizacji właśnie, w tym deszczowych. Gdyby nie ta wielka inwestycja wykonana przez władze miasta, to dzisiaj byłaby o wiele gorsza sytuacja. Więc my przepustowość sieci mamy dobrą. Trzeba zadbać o tą drożność, która nie jest po naszej stronie. Przykład ulicy Zgorzeleckiej. Byliśmy razem, stał prezydent przy nas, nie wiem, to było 3-4 lata temu.
Mhm. Tak. No kilka lat temu.
Na ulicy Zgorzeleckiej jezioro było. Tam po kolana to mało powiedzieć, było więcej tej wody. Parking przy Carrefourze był zalewany. Myśmy pomagali, pompowaliśmy, ale po tym wydarzeniu prezydent zwrócił się do nas z prośbą, spróbujmy rozwiązać ten problem.
Tak.
Dyrektor Grzegorz Kozłowski siadł nad tym i rozwiązał ten problem.
Mhm.
Tak dogłębnie to przeanalizował, robili próbne wykopy. Okazało się, że tam był kanał, o którym nikt nie wiedział, poniemiecki kanał.
Jeszcze po niemiecku.
On go odnalazł, wprowadziliśmy wodę do kanału, którego drożność jest zupełnie wystarczająca.
Mhm.
Zabudowaliśmy dodatkowe wpusty, tak zwane krawężnikowe, bo żeby kratka się łatwo zatyka, na krawężniku trochę trudniej.
Mhm. No jasne.
No ale to, co się działo tej nocy, to się wszystko zatkało. I to nie był powód tego, że tam są złe urządzenia podziemne, tylko trzeba było tam postawić człowieka z grabkami i te wpusty po prostu oczyszczać na bieżąco, ale to jest zarządca drogi krajowej.
No, zarządca, czy pośrednim tym zarządcą drogi krajowej jest Powiatowy Zarząd Dróg, bo wykonuje zadania, no więc tutaj powinniśmy chyba zaapelować do tego, no bo te nawałnice nam się tutaj do wszystkich zarządców tak, pilnować i bo
Wykonuje zadania, wykonuje zadania. Tak. Do wszystkich zarządców, do wszystkich pilnować, pilnować drożności. A tak naprawdę ogromne szkody robią te wody powierzchniowe, które się nie zmieszczą, one nie przepłyną.
tak.
I to jest problem, bo
Bo mówią, nie, czytelnicy mówią, że powodem tego jest jak gdyby zabetonowywanie Bolesławca.
to jest taki cywilizacyjny w tej chwili trend, tak, że ta woda jak nie może wsiąkać, ona musi przepływać i trafiać do systemów kanalizacyjnych.
I nie ma na to rady, tak.
I co jeszcze warto powiedzieć? Warto powiedzieć, że tak, my w Bolesławcu, w samym mieście tylko mamy system kanalizacji ogólnospławnej.
Mhm.
Więc tu można odprowadzić wodę z dachu, z rynny, z placu i tak dalej. Natomiast zupełnie inna sytuacja jest w gminie, czyli miejscowości to już prawie miejskie, tak?
Mhm. No tak, bo to kto wie, czy za chwilę nie będą miejskie zupełnie, tak?
Dobra, Kruszyn, ale tam jest kanalizacja tylko sanitarna.
Mhm. Tak.
Tam nie wolno odprowadzić do kanalizacji wody z dachu, z placu. No tak sobie samorząd wybudował tę kanalizację i tak to wygląda, ale my też na to wpływu nie mamy. My, jak jest burza, to musimy pilnować właśnie tej przepustowości. My wtedy pilnujemy wszystkich przepompowni na całym ogromnym obszarze, żeby to wszystko funkcjonowało. Są sytuacje, o tym też chcę powiedzieć, że może na przykład piwnica być zalana z kanalizacji. To się zdarza. Ale my wtedy jedziemy, każdy taki przypadek sprawdzamy. Warto powiedzieć, bo to jest praktyczna rzecz. Każdy, kto ma jakiekolwiek urządzenie poniżej terenu kanalizacyjne, ma obowiązek mieć klapę zwrotną na przykanaliku.
Mhm.
Ta klapa to jest proste urządzenie, ale ona przepuszcza w jedną stronę ścieki.
Mhm.
Jak w sieci wzrośnie ciśnienie i ścieki próbują się przedostać do domu, klapa się zamyka. Tylko nie wszyscy to mają.
Dobrze, panie prezesie.
My chętnie służymy radą, pomocą i jak są sytuacje, że jest nasza wina, jedziemy, usuwamy, zwracamy koszty. W tej nawałnicy, tej poprzedniej nocy był jeden taki przypadek w Bolesławcu, gdzie się rozszczelniła nasza kanalizacja.
Mhm. Jasne.
Jeden.
Panie prezesie, o tych sprawach nawałnic, burzach, gradach moglibyśmy tutaj rozmawiać cały dzień i zważywszy, że no, przewidywane są kolejne, ale może pomówmy o takim przyjemniejszym temacie.
Może, może.
Przygotowałem tutaj dla pana pytania. Proszę pana, rozpoczęliśmy wspólne przedsięwzięcie promujące picie wody z kranu. Jak pan ocenia, jakie korzyści może przynieść ta nasza akcja?
Ja myślę tak nawet trochę <laughs> próbując kontynuować, że to się jedno z drugim łączy, bo nasza akcja ma też wymiar ekologiczny, prawda?
O proszę.
Bo to, co się dzieje, to jest niestety my naszą planetę zaśmiecamy. I to jest nasza wspólna akcja. Chcę za to podziękować, bo to była wasza inicjatywa. Bernard Łętowski rok temu pisał o szklanych butelkach i dlaczego my się tym nie zajmujemy.
Dziękuję bardzo. No kiedyś pisali o szklanych domach, teraz o szklanych butelkach, także widzi pan też.
Pięknie. I okej, a w tym roku przyszedł i powiedział coś, co mnie urzekło. Zróbmy wspólnie coś dobrego. No i to była ta propozycja, tak? Są takie piękne butelki i wspólnie je promujemy. Jest wiele pomysłów tej akcji, którą dopiero rozpoczęliśmy i ona jest wspaniała, bo no o co chodzi w tym wszystkim? Chodzi o to, żeby pić wodę, pić wodę zdrową, nie przepłacać i nie zaśmiecać, tak? Czyli ten aspekt zdrowotny. Tak naprawdę to my nie doceniamy znaczenia wody dla organizmu. To, co tutaj pan na początku powiedział.
Mhm.
Wszystkie procesy w naszym organizmie zależą od wody.
To tak, no 90 ileś tam procent w ogóle nasze ciało to jest woda, prawda? Także to mózg i tak dalej.
Mózg nie funkcjonuje bez wody. Mało tego, w czasach pandemii w ogóle oczyszczanie organizmu z toksyn też jest dzięki wodzie. Skóra, włosy, paznokcie. Ja kiedyś z zaskoczeniem czytałem naukowy artykuł o tym, jak ważny wpływ ma woda na stawy. Chrząstka stawowa bez dostatecznej ilości wody się niszczy. Więc nie kolageny, a szklanka wody. Więc czynnik zdrowotny jest niezwykle ważny. Ekonomiczny, drugi, prawda? To, co już pokazaliśmy Państwu. Metr sześcienny wody u nas w wodociągu zdrowej, świeżej kosztuje 3 zł i 92 grosze.
No ale nasi czytelnicy mówią, że jeszcze do tego trzeba doliczyć ścieki, no to będzie trochę drożej. Nie?
Można sobie policzyć ze ściekami. Można, bo to zależy właśnie jak liczymy, ale za wodę tyle płacimy.
Mhm.
Jak ktoś kupi w butelce wodę, to też później nam kanalizację tą wodą zasila.
Zatyka i nie tylko wodą zresztą. No tak, tak.
Także 3,92. Ścieki kosztują 6,91. My w sumie płacimy 10,83.
No dobrze, panie prezesie, okej, tylko
I teraz tylko ja chcę jeszcze ten wątek, skończę tą myśl jak gdyby krótką, tak, że metr sześcienny wody, 1000 litrów tyle z kranu kosztuje. Za dużo ludzi kupuje tą wodę w sklepach, w marketach, w butelkach plastikowych. Nasza woda jest świeższa, często nawet lepsza. I metr sześcienny takiej wody w butelkach to jest 666 butelek. To jest około 1000 zł. Proszę, prosty, krótki rachunek.
a ile tysiąc, a z kranu ile by to kosztowało?
To jest 3,92.
No tak, ale jakbyśmy jeszcze dodali te ścieki, powiedzmy. No.
No to jest 10, 8, 10 zł, a tu jest 1000 zł.
10 zł. 10 zł.
1000 zł, 100 razy więcej, 100 razy więcej
Czyli to jest 100 razy więcej. 100 razy więcej kosztuje picie wody z butelek niż z kranu.
niż z kranu, tak.
No dobra, no ale...
I ten czynnik ekologiczny, te 666 butelek, my je w najbliższym czasie Państwu pokażemy w kontenerze, ile tego jest. A plastik najgorzej zaśmieca planetę, a zaśmiecona planeta nam się odwdzięcza takimi sytuacjami jak u nas.
No tak. Miałem okazję to, panie prezesie, zobaczyć, bo za 10 takich buteleczek dawaliśmy jedną taką szklaną, no to cała redakcja była w tych butelkach.
Tak, tak.
No,
No i tutaj te pomysły, tak, bo myśmy usiedli razem i zastanawialiśmy się, co będziemy robić, co chcemy robić, jak to ma wyglądać. No i powiedzieliśmy o tym, trzeba pokazać te 666 butelek, skąd je weźmiemy. No to zbierajmy, tak? Pani Agnieszka Turowska wpadła na to. No byliśmy w szoku, jak tu ludzie garnęli do nas z tymi plastikowymi butelkami.
wie pan co, no, jedna to akcja idzie dobrze, a druga są jakieś takie komentarze, które mnie niepokoją.
Tak?
No mówią, że woda ta nieraz jest żółta. To prawda jest?
<laughs> Więc tak, proszę Państwa, nasza woda z kranu jest na pewno zawsze świeża. W butelkach plastikowych często miesiącami leży na różnych placach. Nasza woda z kranu ma parametry chemiczne, fizyczne, chemiczne zbliżone, a często lepsze od tej wody w butelkach. I jeżeli chodzi o bezpieczeństwo tej wody, to my dajemy dużo większą gwarancję niż producenci wody w butelkach, bo ta woda jest cały czas online badana, monitorowana w systemie ciągłym.
Mhm. Czyli monitorowana online jakościowy.
Tak, mieliśmy to nawet dzisiaj pokazać, ale jeszcze to pokażemy.
Mm.
Mało tego, my mamy akredytowane laboratorium, które nas kosztuje, prawda, ale my bezpieczeństwo na pierwszym miejscu stawiamy. My robimy systematyczne,
Czyli specjalne certyfikaty jakościowe też macie, tak?
tak, my wspólnie z Sanepidem badamy tą wodę w laboratorium. Także tu gwarancja jakości jest na pierwszym miejscu. Producenci wód butelkowych mają obowiązek raz w roku zbadać jakość wody.
No dobrze, to tak pan mówi, ale
Ale to zabarwienie jeszcze, prawda?
no.
Bo to zgubiliśmy. To jest bardzo ważne pytanie. Zdarza się, jeżeli woda w sieci jest dostarczana, są awarie, są remonty. My zawsze po takich robotach płuczemy sieć. Dokładnie jest dezynfekowana, płukana. Część gdzieś może zostać, szczególnie w przyłączu. I po takich awariach ktoś odkręca kran, no leci woda nieprzejrzysta, zabarwiona, trochę taka brunatna.
Mm.
Wtedy trzeba spokojnie odkręcić kran w całości, odczekać. W zasadzie 5 minut wystarczy.
Mhm.
W ciągu 5 minut wylewa się z takiego kranu około 20 litrów wody. To jest 8 groszy.
No 10, no to byłoby powiedzmy no do 20 groszy.
No tak, no to nie są żadne grosze.
To jest ten wymiar, prawda? Ale mamy krystaliczną wodę. Inni znowu to też w tych pytaniach, ja czytałem trochę tych wpisów, były, no dobra,
Mhm, mhm. No chodzi o kamień, nie? Że gotujemy tą wodę.
ale jeszcze tak, bo to o zabarwieniu mówmy, czyli to brunatne wyjaśniliśmy sobie.
No tak.
Rzadko się pojawia, ale jeżeli się zdarzy, to na pewno ta woda nie ma jakichś zdrowotnych, tylko po prostu jest nieładna, przeciwwskazań, po prostu trzeba to przepłukać i jest ok.
Przeciwwskazań.
Natomiast wszystkie nowoczesne krany mają takie piękne urządzenia, siteczka, perlatory tak zwane.
No właśnie biała jest woda, się okazuje.
I właśnie jak się puszcza przez taki porządny kran tą wodę do szklanki, to takie ma białe zabarwienie.
No właśnie.
To nic innego, jak ta woda w tych siteczkach zmieszała się z tlenem, z powietrzem. Jak postawimy, jest tak natleniona, jak postawimy ją sobie z boku na chwilę, to zobaczymy, jak pięknie ona się zaczyna klarować.
Czyli jest natleniona, tak?
To jest po to, żeby mniej zużywać wody. Bo taka woda z kranu, ona się nie rozchlapuje i my, myjąc ręce, naczynia, zużywamy jej mniej.
Jasne.
Ale to jest tylko to.
Mhm. No a ludzie to kojarzą z tym, że jak gotują potem tę wodę, to kamień jest po prostu.
A to jest inna sprawa. I teraz tak, ja rozumiem wszystkie panie, które chcą mieć wszystko ładnie <laughs> błyszczące, a tu powiedzmy gdzieś woda zostanie, wyschnie, jest jakiś taki ślad po tej wodzie, mało tego w czajniku kamień się robi.
No tak.
Ale to jest sygnał, że mamy dobrą, zdrową wodę, bo to jest nic innego jak jony magnezu i wapnia, które w procesie gotowania się osadzają albo w procesie wysychania zostawiają ten ślad.
O proszę.
Bo co warto wiedzieć, woda bez tych jonów, najczystsza, jakby ktoś chciał, to destylowana, prawda?
No tak, no to jest, nie, no to destylowana woda,
Wytrącone wszystko. Tylko destylowaną wodę, gdybyśmy pili, to byśmy nie przeżyli tego.
to było w ogóle, no,
Bo byśmy wypłukali tą wodą minerały, a nic nie dostarczyli. Ona jest śmiertelna.
no tak.
Natomiast woda, która ma w odpowiednich proporcjach te jony wapnia i magnezu, jest wodą zdrową. Badania na dużych populacjach, na przykład Gruzini żyją długo, dlatego że mają twardą wodę.
O proszę.
Czyli choroby serca i wiele innych takich schorzeń, właśnie przy twardej wodzie ich nie ma. To my się cieszmy z tego, wyczyśćmy sobie szmatką, powiedzmy krany, wypolerujmy
Mhm.
i czajniki od czasu do czasu sobie można też odkamienić, ale dla zdrowia to jest niezwykle ważne i potrzebne.
Pytają też czytelnicy, czy warto stosować filtry przy tej wodzie.
Nasza woda jest wodą ze studni głębinowych.
Proszę powiedzieć właśnie, z jakiej głębokości my wydobywamy, bo to jest...
To znaczy tak, to warto jeszcze o pewnej rzeczy powiedzieć, bo tak, generalnie większość, dlaczego mamy takie to szczęście i dlatego chcemy się tym dzielić, chwalić i mówić ludziom, żeby wiedzieli. Więc większość miast od Warszawy poprzez Wrocław, Jelenią Górę, Legnicę musi korzystać z wody powierzchniowej.
Tak, to czyli z rzek i tak dalej.
Tak jest.
No, no.
Oni oczywiście tą wodę oczyszczają, uzdatniają, dezynfekują, Ale to nie jest woda źródlana z podziemnych, głębokich zbiorników. My mamy to szczęście, że jesteśmy w takim miejscu, gdzie mamy ogromny dostatek tej wody, dbamy o nią i my wodę czerpiemy
I oszczędzamy.
No, na ten temat też możemy sobie porozmawiać. Oczywiście trzeba racjonalnie zużywać wodę. I my tej wody mamy pod dostatkiem. Mamy najgłębsze studnie na ulicy Modłowej. To są dwie studnie o głębokości 100 metrów. Pozostałe studnie, a mamy ich 22, to są rzędu około 40 metrów głębokości. I to jest naprawdę woda w tej nomenklaturze uznawana za wodę źródlaną. My, tak jak mówiłem, jak dbamy o jej bezpieczeństwo. Warto powiedzieć, że my mamy jeden system sieciowy tej wody. Że patrząc tak na mapę, obsługujemy tu duży obszar, to od Kozłowa na północy, na południu Gradówek, to tak jak jedziemy do Świeradowa, to przez Gradówek przejeżdżamy, to już góry się tam zaczynają.
Mhm. Jasne, to wiem. To jest niedaleko Rakowic Wielkich. Nie?
To jest jedna sieć.
Aha.
Jedna sieć bezpieczna, monitorowana, tak zwana inteligentna, zdalnie sterowana, z monitorowanym ciśnieniem. My mamy tutaj takie urządzenia, że no, wiele firm nam tego zazdrości.
Jasne.
I to jest to dbanie o tą jakość. A jeszcze bezpieczeństwo. My na tych urządzeniach, tam gdzie dzisiaj mieliśmy być na Suwie Rakowice, ale okazało się, że tam jest słaby sygnał trochę.
Mhm.
To jest nasze takie najnowocześniejsze ujęcie. My tam możemy wyprodukować na dobę 10 tysięcy metrów sześciennych. Na wszystkich naszych ujęciach możemy wyprodukować...
Ja przeproszę pana, chcę powiedzieć, że my pokazujemy w tej chwili, bo nasz pan Bernard Łętowski był w Rakowicach i sfotografował i pokazuje tą instalację, która jest na pierwszy rzut oka, jak patrzę tutaj, no to jedną z najnowocześniejszych chyba w Polsce.
Tak? To świetnie. Wiem, tak, i sfotografował. Świetnie. Ona jest bardzo nowoczesna, to jest zdalnie wszystko sterowane, pięknie funkcjonuje. Tam właśnie jest ten system online badania wody. Ja chcę powiedzieć teraz o tych ilościach. Jak my możemy być bezpieczni i my nie apelujemy, jak są upały, nie podlewajcie trawników. Podlewajcie trawniki, podlewajcie kwiaty, bo ta przyroda w układzie ekologicznym wszystko potrzebuje żyć.
Potrzebuje żyć też.
My możemy wyprodukować na dobę 27, ponad 27 tysięcy metrów sześciennych, a potrzebujemy 9,5.
Niewyobrażalna ilość. No tak.
Czyli my nawet połowy nie wykorzystujemy potencjału naszego. Czyli to jest to nasze bezpieczeństwo. My mówimy inwestorom, przyjeżdżajcie do Bolesławca, wody mamy pod dostatkiem, ścieki wam oczyścimy. To jest miasto twórcze, to jest niezwykle ważne. I my przez lata zapewniliśmy to bezpieczeństwo, inwestując.
No.
Ta nasza nowoczesność, to można by dużo o tym rozmawiać, może jeszcze będzie jakieś pytanie, to coś powiem.
Ja muszę powiedzieć o takiej sprawie, żeby też jakoś na ludzi działała wyobraźnia.
Jeżeli my wydobywamy wodę, bo wydobywamy ją, prawda, z głębokości, pompujemy z głębokości 100 metrów, to oznacza, że ta woda musiała się na przykład z opadów tam przedostać i przefiltrować przez różne minerały, skały i tak dalej.
Tak, tak, pompujemy, tak. Oczywiście, to jest
No i stąd ta woda jest...
smak, zawartość.
Tak, tak,
My wody nie oczyszczamy, my wodę tylko uzdatniamy. Na Modłowej tam jest trochę za dużo żelaza, to taką technologią napowietrzania ją robimy.
tak. No wiadomo, no to wiadomo.
Na Rakowicach troszeczkę musimy pH zdjąć, to jest wszystko naturalne.
Panie prezesie, ale jakie są ceny tej wody? Bo ciągle wszyscy narzekają, że woda jest jednak droga. Nie wiem na jakiej, no, jeżeli porównamy ją do wody butelkowej, to jest w ogóle tania, prawda?
No tak, myśmy już sobie powiedzieli o tym czynniku ekonomicznym, jak to się różni ta cena metra sześciennego w butelkach, a z kranu.
Ale normalnie jak ona wygląda.
To przypomnę, 3,92 to jest metr sześcienny wody, cena brutto za metr sześcienny wody i 6,91 za ścieki. Razem to jest 10 zł i 83 grosze.
Metr sześcienny wody, żeby wszyscy zrozumieli, co to jest 1000 litrów.
Możemy 1000 litrów. 1000 litrów.
Tak.
I teraz jak to wygląda, bo najlepiej pokazać na jakimś tle.
Mhm. Tak.
Średnia dolnośląska to jest 12 zł i 51 groszy za metr sześcienny wody, tak, wody i ścieków.
Mhm. Za metr sześcienny, czy za kubik niektórzy mówią. No. Tak.
Przypomnę, 10,83, 12,51.
Mhm. Mhm.
Ogólnopolska 12,55. No to popatrzmy, mamy prawie 15% niżej od średniej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Przy takich inwestycjach, przy takim zaawansowaniu technologicznym można mieć tanią wodę i nic nie robić, nie? A my ciągle inwestujemy.
No jasne.
Więc to jest dobra cena.
I dobrze.
To jest dobra. Oczywiście
Czyli to jest tak, to jest cena, ale na tle województwa czy regionu naszego dolnośląskiego, jak to wynika?
ja nawet gdzieś tutaj miałem takie zestawienie, nie wiem na ile to będzie widać.
Gdzie my jesteśmy, w którym miejscu?
My jesteśmy tu.
Czyli poniżej.
Tu jest cena najwyższa, idziemy w stronę najniższych.
Mhm.
Zobaczcie Państwo, gdzie my jesteśmy, tak? Z tą ceną 10,83 brutto. Tu ważna też informacja, bo my obsługujemy Lwówek i my obsługujemy Wleń. Tam jest inna cena, bo są inne koszty, inna sprzedaż.
Mhm. No widzę. No tak, inne koszty wydobycia. Mhm.
Ale też warto wiedzieć, że my wchodząc na inne obszary, powiększamy majątek spółki, dodajemy sobie roboty, ale dla naszych klientów robimy dobrze, bo część kosztów ogólnych idzie tam.
Panie prezesie, mam takie inne zupełnie pytanie. Jesteście we Lwówku, jesteście we Wleniu, no a przecież tutaj w pobliżu jest Warta Bolesławiecka, jest Gromadka.
Mhm.
Dlaczego tu nie jesteście?
Bo do tanga trzeba dwojga, <laughs> jak można by powiedzieć. My chcemy. My chcemy bardzo, natomiast no to jest polityka pewna, tak, właścicieli tej sieci. Ja mam nadzieję, że tutaj my rozmawiamy, ze wszystkimi rozmawiamy.
Przecież to jest jeden powiat, więc trzeba by było to jakoś...
To warto by było, bo to się broni ekonomicznie.
Mhm.
Tym bardziej, że na przykład jeżeli chodzi o gminę Warta, no to dla nas to jest bardzo mały obszar.
Sprzedaż nieduża, a myślę, co dla wójta byłoby najważniejsze, to my jesteśmy w stanie jego ścieki bez problemu przejąć.
No właśnie.
Bo my zainwestowaliśmy wielkie pieniądze w oczyszczalnię ścieków, mamy sprawną, dobrą, z takimi możliwościami.
W dzisiejszym wywiadzie nie będziemy wójtów ani burmistrzów namawiać na tego typu, tylko rozmawiamy.
Nie, rozmawiamy cały czas i zachęcamy.
Natomiast panie prezesie, 2 lata mamy COVID-u, tak? I jak wasza spółka sobie dała radę? Czy w czasie tego COVID-u dwuletniego spółka się rozwijała, czy trochę przyhamowała? Jak to w ogóle wyglądało z inwestycjami?
No niestety ta pandemia wszystkich nas zaskoczyła, dla wszystkich była nieoczekiwana i groźna i tak naprawdę najgorsze były początki. Jak myśmy jeszcze nie wiedzieli, co to będzie, tak? Były Chiny, były inne państwa. My do tego się cały czas przygotowywaliśmy. Jedno w mojej takiej ocenie z perspektywy czasu jest ważne, bo decydenci jak gdyby zrozumieli, zobaczyli, jak ważna nasza branża jest, tak? Jak ona jest potrzebna, ona jest zawsze potrzebna, ale w tak trudnych czasach jak pandemia to w sposób szczególny.
No tak.
I uznano, że my należymy do tej infrastruktury krytycznej, tak? O którą w sposób szczególny trzeba dbać.
No tak, no tak, no tak.
Było wiele zaleceń. Dla nas to było jak gdyby takie wtórne, bo my to wszystko mamy już dużo wcześniej.
Czyli wy już monitorowaliście jakość wcześniej, certyfikaty jakościowe wcześniej.
My mamy zarządzanie krytyczne mamy przećwiczone, możliwość dzięki tym inwestycjom zdalnego sterowania wieloma procesami. My byliśmy spokojni. Jednego baliśmy się bardzo, bo nie wiadomo było, jak będą kwarantanny organizowane, że na przykład mi nagle pół załogi zamknie sanepid na kwarantannę, prawda?
Mhm.
To byłoby dla nas złe, ale myśmy też przeciwdziałali, podzieliliśmy załogę wtedy na dwie grupy pracujące
Żeby nie ponosić dużego ryzyka, tak?
bez kontaktu ze sobą, żeby tego ryzyka nie robić. Natomiast jeżeli chodzi o tą działalność gospodarczą, no to ona się odbiła na nas tak jak na wszystkich spółkach.
Ale ceny z tego tytułu nie wzrosły.
Nie, absolutnie. Sprzedaż była mniejsza, my tam rozliczając ten miniony 20 rok, to wyszacowaliśmy. My na sprzedaży straciliśmy około 1 300 000, a kosztów dodatkowych.
Ale to by nie, ta sprzedaż wynikała z działalności
No, zablokowania całej gospodarki, no wszystko stanęło.
przedsiębiorcy, restauratorzy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Przemysł stanął, restauratorzy, tak, sprzedaż spadła po prostu.
Panie prezesie, musimy skończyć nasz wywiad, bo już tak długo rozmawiamy, nawet pan nie wie, ale to bardzo długo.
Ale nadrabiamy.
Ale mam jeszcze ostatnie pytanie. Jakie jeszcze, niech pan powie, jeżeli pan może, to co będziemy w najbliższej przyszłości razem robić, żeby promować po pierwsze wydobycie wody i po drugie picie wody z kranów, no a po drugie namawiać wszystkich do tego, żeby jednak uwierzyli w tą jakość naszej Bolesławianki, bo przecież tutaj kilkaset lat temu do Bolesławca przyjeżdżali książęta, królowie, żeby pić naszą wodę.
O, to jest bardzo ciekawy wątek, bo dla tych, którzy lubią historię, to warto wspomnieć, że w Bolesławcu było tak zwane żywe źródło.
Tak.
Wówczas pielgrzymki tu przychodziły, tak jak teraz gdzieś do Lourdes, żeby się napić tej wody, bo ona miała cudowne właściwości. Ja uważam, że cudowne właściwości nie przemijają i do tych wszystkich racjonalnych informacji, o których już powiedzieliśmy, można dodać tą historyczną.
Ma nadal.
warstwę, jak gdyby. My chcemy, bo tak, to co na początku mówiliśmy, woda jest ważna, potrzebna, chcemy, żeby ludzie, nasi odbiorcy jak najracjonalniej, najlepiej z niej korzystali. Naprawdę nie warto zaśmiecać naszej planety. Zamiast wody butelkowanej można śmiało i trzeba pić wodę z kranu. Będziemy to pokazywać, będziemy mówić, będzie wiele ciekawych akcji w tym zakresie, bo my musimy z tą informacją docierać. Ja niedawno rozmawiałem z osobą, wydawało mi się, że to jest bardzo osoba, która ma dużą wiedzę. Ona pyta, czy to prawda, że przed piciem można nie gotować naszej wody. No niestety nie wolno gotować, bo właśnie w procesie gotowania wytrącają się te cenne składniki.
No właśnie.
Trzeba pić wodę surową, schłodzoną. To służy naszemu zdrowiu i kieszeni.
Panie prezesie, bardzo serdecznie dziękuję za wywiad. Naszym gościem był prezes Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością w Bolesławcu, pan Józef Król. I na zakończenie tego wywiadu proponuję, żebyśmy się łyczka wody z kranu napili. Proszę bardzo.
To na zdrowie.
Nie będziemy, bo pomyślą, że to co innego.
Na zdrowie, a to woda.
Na zdrowie, tak.
Dobra.
Bardzo dobra.